Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie sobie zdrapiemy zdrapki i te zdrapeczki dostałam od mamy, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Yy, bardzo dziękuję. Mam tutaj dwie szczęśliwe linie i krzyżóweczkę za pięć złotych. Więc sobie tak, zaczniemy może od yy, jednej linii, potem krzyżówka i druga linia. Zobaczymy, czy coś będzie. Yy, zaczynamy drapać. Śliwka. Tutaj mamy śliwkę, tutaj mamy śliweczkę i tutaj mamy śliweczkę. Gruszka. Gruszka. Banan. Nie ma banana. Pik. Pik, pik, pik. Mm, nie ma. Kości. Tutaj są kości. Tutaj. I tu na samym końcu. Sakwa. Nie ma. Krab. Też nie ma. Tęcza. Tęcza tu. Tęcza tu. Dobra. Jabłuszko. Tutaj mamy jabłuszko, tutaj mamy jabłuszko. I tutaj mamy jabłuszko. Biedroneczka. Tu. Tu. Trefl. Wiśnia. Wiśnia jest tu. I wiśnia jest tu. Klucz. Klucza nie widzę. <clears throat> Diamant. Diamant jest tu. Jest tu i więcej nie ma. Księżyc. Księżyc mamy tu. Słoń. Słoń jest tu. I więcej nie ma. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Więcej nie ma. Cytryna. Cytryna jest tu. No i więcej nie ma. Słoneczko. Nie ma słoneczka. Pomarańcza. Pomarańcza jest tu. Jest tu. No i chyba zostały dwa elementy. Zobaczymy, czy coś będzie. <clears throat> Garnek. Garnek jest tu, ale nic nie daje. I ostatnie winogrono. Winogrona są tu, no i nic nam nie dają. N, A. Także niestety pusta jest. Kolejna zdrapeczka będzie krzyżóweczka z numerem dwadzieścia dziewięć. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Przybliżę Was tylko. O tu, może tak. I zaczynamy drapać. Literka Z. Z nie widzę. Z tej strony. Leczo. <clears throat> No nie ma. Literka my. Tutaj mamy my, remis. Tutaj mamy z tej strony. Nie widzę. Literka P. Hipopotam. I więcej nie ma. A, a tutaj jeszcze Z. Tutaj szukamy P. Tutaj P. Literka A. Tutaj mamy A. Tak. Hipopotam. Bar. Homar. Uran. Taksi. Tutaj mamy A. Moda. Tutaj jeszcze jest A. I tutaj mamy A. Dobra. Trochę tego A było. <coughs> Teraz z tej strony. Kuba, Boa. V. A. Osa. Banda. Napis. No i to by było na tyle. Dobra. Kolejna literka to jest literka C. Ucho. I więcej nie widzę. A z tej strony cylinder, leczo i więcej nie ma. Przynajmniej nie widzę. Literka X, taksi. A z tej strony chyba nie ma nic. Literka U, uran, ucho, uran, ucho, a z tej strony Kuba, V, Bóg, no i koniec. Kolejna literka jest to literka W, Wy. Tutaj nie widzę ani jednej. A tutaj mamy tu wy. No i to by było na tyle. Literka I. Hipopotam, taksi, remis. Tutaj mamy I i tutaj mamy I. I to by było na tyle. Z tej strony mamy Ikar, napis, Ireneusz. I koniec. Kolejna literka jest to literka T. Tag. Tutaj tym mamy pierwsze słowo taksi. Ale wiadomo, trzeba mieć trzy słowa. Z tej strony mamy ty. No i więcej nie widzę. Literka E. Mamy w bonusie drugą literkę. Noe. Tutaj mamy E, tutaj mamy E. Tutaj mamy E, E i E. Ok. Z tej strony E, E, E. I tutaj mamy E. Dobra, kolejna literka jest to literka E. Mamy w bonusie. I tutaj z tej strony nie widzę ani jednej, a z tej mamy tutaj. Tu mamy E. I to by było na tyle. Kolejna literka jest literka B. Bar. Więcej nie ma. A z tej literki Kuba, Bóg, Bella, Banda i koniec. Więcej nie ma. Jeszcze mamy pięć literek. Tej literki chyba nie widziałam, więc nawet nie szukam. Literka O. Hipopotam. O. Ucho. Moda. O. Homar. Noe. Także tak. I teraz tutaj mamy pierwsze słowo boa. O. O. Kos. O. O. I O. Trzy literki zostało i mamy po jednym słowie. Dobrze, literka G. Mamy tutaj drugie słowo tag, Niger i więcej nie ma. I z tej strony literka G mamy drugie słowo Bóg, I więcej nie widzę. Dobra, kolejna literka. Jest to literka F. Tutaj F chyba nie widziałam. A tutaj mamy tylko tutaj F. I tutaj mamy V. Ok, ostatnia literka, która zdecyduje, czy coś jest, czy nie. Jest to literka U. I wydaje mi się, nic tutaj nie będzie. A z tej strony, z tej strony też nic nie ma. No niestety, pustaczek. A, A, D. Dobra, mogło być sto złotych, ale mogło być. I ostatnia zdrapeczka. Będzie to zdrapeczka z numerem trzydzieści siedem. No, tracę jeszcze więcej głosu, ale dobra, trafiamy. Krab. Krab. Księżyc. Śliwka. Śliwki nie ma. Winogrono. Kwiatuszek. Sako. Nie ma. Tęcza. Banan. Nie ma. Trefl. Pik. Pomarańcza. Cytryna. Ananas. Dzwoneczek. Mamy linię, hurra. Mamy linię. Także jest wygrana. Tutaj dzwoneczek. Więcej nie ma. Wiśnia. Tutaj jeszcze jest wiśnia. Złoto. Złota nie ma. Garnek. Garnek jest tu. Więcej nie ma. Podkowa. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Kości. Kości są tu.
Słońce. Słońce jest tu i jest tu. Jest ostatnie dwie chyba. Arbuz. Arbuz jest tu. Tutaj wiśnie jeszcze były. I ostatnie. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Mamy tylko jedną linię. No ale cieszymy się tym, więc nie jest tak, że będzie wszystko puste. I patrzymy. Mamy trzy złote. Dobrze, jest zwrocik. Dobrze i tyle. Dziękuję bardzo. I tak jestem na plusie, bo zdrapki, że tak powiem, w prezencie. <laughs> Dziękuję bardzo, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki. Pa, pa.